Aby skutecznie rozpocząć korzystanie z elektronicznej wymiany dokumentów w systemie Comarch E R P Optima, niezwykle istotne jest prawidłowe skonfigurowanie programu. Kluczowe kroki tego procesu obejmują aktywację odpowiednich funkcji, ustawienie katalogów dla plików wymiany oraz skonfigurowanie danych firmy i urzędów skarbowych. Warto również zadbać o parametry kontroli duplikacji dokumentów, aby uniknąć potencjalnych problemów w przyszłości. Dokładna konfiguracja stanowi fundament do bezproblemowego korzystania z elektronicznych funkcji wymiany dokumentów i zapewnia zgodność z obowiązującymi wymogami prawnymi. Jednym z najważniejszych elementów, które oferuje Comarch E R P Optima, jest obsługa e-deklaracji, co znacząco ułatwia proces składania deklaracji podatkowych. System umożliwia wypełnienie formularza deklaracji, weryfikację poprawności danych, a następnie podpisanie deklaracji podpisem elektronicznym przed jej wysłaniem do systemu e-Deklaracje. Po zakończonym procesie otrzymujemy urzędowe poświadczenie odbioru, co dodatkowo potwierdza pomyślne złożenie dokumentu. Co więcej, system automatycznie generuje pliki X M L zgodne ze schematami Ministerstwa Finansów, co znacząco upraszcza całą procedurę. System wspiera wiele typów deklaracji, takich jak V A T siedem, P I T trzydzieści sześć czy C I T osiem. Każda z nich może być z łatwością przygotowana i wysłana bezpośrednio z programu, co pozwala na znaczną redukcję czasu potrzebnego na realizację obowiązków sprawozdawczych. Comarch E R P Optima nie tylko ułatwia składanie deklaracji, ale również automatyzuje kluczowe procesy księgowe. Dzięki zaprojektowaniu schematów księgowych, system pozwala na automatyczne księgowanie dokumentów źródłowych, od faktur sprzedaży po dokumenty magazynowe, co znacznie przyspiesza pracę działu księgowego. Oferuje również funkcjonalność księgowań okresowych, pozwalając na automatyzację powtarzalnych operacji, takich jak rozliczenia amortyzacji czy kosztów. To z kolei umożliwia księgowym skupienie się na bardziej złożonych zadaniach. System umożliwia również integrację z systemami bankowymi, co pozwala na automatyczną wymianę danych dotyczących płatności. Czynności takie jak import wyciągów bankowych i automatyczne rozliczanie płatności stają się dużo łatwiejsze, minimalizując ryzyko błędów przy ręcznym wprowadzaniu danych. Praca w chmurze z Comarch E R P Optima otwiera kolejne możliwości, umożliwiając automatyczne zapisywanie dokumentów oraz ich łatwy dostęp z każdego miejsca. To nie tylko zwiększa bezpieczeństwo danych, ale również ułatwia współpracę pomiędzy różnymi działami firmy.
Bezpieczeństwo w kontekście elektronicznej wymiany dokumentów jest priorytetem. Comarch E R P Optima zadbał o kompleksowe mechanizmy ochrony danych, w tym szyfrowanie, korzystanie z podpisów elektronicznych, kontrolę dostępu oraz historię zmian. Dzięki temu firmy mogą być pewne, że ich dane są w pełni zabezpieczone. Wprowadzenie elektronicznej wymiany dokumentów do firmowego zarządzania przynosi szereg korzyści. Oszczędność czasu, redukcja błędów, szybszy obieg dokumentów oraz lepsze relacje z kontrahentami to tylko niektóre z nich. Podsumowując, Comarch E R P Optima to kompleksowe rozwiązanie, które nie tylko usprawnia procesy biznesowe, ale także pozwala firmom zyskać przewagę konkurencyjną w erze cyfrowej. Dla tych, którzy pragną zyskiwać więcej czasu na rozwój, skorzystanie z usług doświadczonych specjalistów, takich jak neoSmart, może okazać się kluczowym krokiem w kierunku nowoczesnego przedsiębiorstwa. Chcesz wiedzieć więcej? Szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.